Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Dzisiaj zrobimy zadania z Collection Challenge w ramach eventu walentynkowego, który zaczął się właśnie dzisiaj. Pokémony, które musimy złapać, to Nidoran wersja męska i żeńska, Minuma i Plasa, Voltbeata i Illumise, Espeona i Umbreona, Latiosa i Latiasa, Ludwiska i Alomomole. Przy okazji tego eventu macie szansę na złapanie nowego Pokemona, którym jest Munna, a nowym shiny w grze jest Alomomole. I zapraszam do oglądania.
Tak.
Mamy kolejnego Luvdisc. Luvdiska w sumie. Jak to się odmienia. Łapiemy. Ogólnie dzisiaj jest bardzo ładna pogoda i aż zachęca do wyjścia na Pokemony. Dlatego razem z Gabrysią wyszliśmy i będziemy łapać sobie. Ja też.
Ja już mogę wejść normalnie.
Właśnie wykluła się Alomomola i zrobimy ją na zwykłym pasie, nie będziemy marnować remont pas. O i wchodzimy. Widzimy się zaraz, jak minie czas. Właśnie zaczyna się rajd na Alomomole. Swoją drogą dziwna nazwa, bardzo śmieszna jak dla mnie. Aha, ja wszedłem Machampem, który miał mało życia. <laughs> Fail roku. Ale on mało zadaje.
Ale też dość wolno schodzi. Są trójki, które idą szybciej.
No, dość... No, ale i tak szybko pójdzie. Jeszcze trzeba będzie rajd zrobić na Espeona i Umbreona. No, wolno schodzi, strasznie.
Ale ona ma jedenaście tysięcy C P.
Uuu.
Na przykład przecież jak jest trójka na Machampa, to sam, jak nie masz bardzo dobrych Pokemonów, go nie zrobisz. Na przykład.
No ciężko zrobić.
Ja próbowałam kiedyś i niestety mi nie wyszło.
<laughs> Ale masz dość niski level jak na robienie trójki sama.
Szczególnie Machampa, który jest silnym Pokemonem.
Mm. Jest trzecim najlepszym walczącym. Zobaczmy, może shiny będzie. Ona jest fioletowa? Z tego, co Gabrysia mi ostatnio mówiła. tysiąc dwieście dwadzieścia siedem. cztery Gold Raspberry, Charge T M dwa razy, Revive trzy, Hyper Potion trzy, Rare Candy dwa. To bardzo fajnie. I tysiąc, tysiąc Stardustu. pięć tysięcy doświadczenia. I zobaczmy. Zwykła. A u ciebie?
Zwykło.
Dobra, łapiemy ją szybko na Goldberrysce. Oho.
Niech się złapie. I złapana. Widzimy się zaraz, jak znajdziemy jakiegoś kolejnego Pokemona. Mamy kolejnego Pokemona, Illumise. Właśnie ją będziemy łapać. Szybko ją łapiemy i lecimy dalej. Zobaczymy, czy się złapie za pierwszym razem. Nie. No, Goldberryska i lecimy dalej. Nie trafiłem bolem. Za drugim razem się złapie. Złapała się. Tak więc to będzie nowy wpis do Pokédexu, ponieważ jeszcze jej nie miałem. I łapiemy dalej. Właśnie wykluwa nam się jajko. Piątka, Gabrysia właśnie mi tu kliknie i zobaczymy, co z tego będzie. Miltank. A i szkoda, że nie shiny. No ale... No i słaba I V jeszcze. Dobra, widzimy się zaraz. Słuchajcie, mam kolejnego shiny. Yy, shiny. Yy, do Collection Challenge yy, minusa. Jak to woli Minuma. Łapiemy go. I zostają nam trzy.
Zaprosił mnie do rajdu.
Tylko trzy nam zostało. I zaprosił mnie też do rajdu kolega.
O, ty wchodzisz w to.
I wchodzimy. Teraz zbliżamy się do końcówki zbijania Latiosa. Został zbity Latios właśnie. Gabrysia cały czas wywala, nie wiem, o co chodzi. O, dobra, weszło. Zobaczmy, dwa tysiące sto trzydzieści osiem. Nic mi to nie mówi. To I V. siedem Gold Raspberry, sześć Revive, dwanaście Hyper Potion, tysiąc czterysta.
Zwykły.
Może będzie Shiny. Zobaczmy, czy Shiny. I zwykły. No, nie nastawiałem się na Shiny. Zrobiłem ich chyba już z dziesięć łącznie. I nie trafiłem żadnego Shiny. No, złap się. Raz, dwa, trzy. Złapany. Mamy, mamy Latiosa. dziesięć z dwunastu złapanych Pokemonów. Zobaczmy szybko I V. No, mówiłem, że nic mi to nie mówi. Widzimy się zaraz, jak będziemy robić albo raid, albo złapiemy... Albo, no w sumie raid będziemy robić. Właśnie się zaczął raid na Espeona, już go dosłownie chwilkę bijemy, bo nie włączyłem nagrywania. Ale już jesteśmy i Espeon ma aktualnie dwadzieścia trzy tysiące prawie C P. Dość wolno nam to będzie szło raczej. Zobaczymy. Pierwszym bije Tyranitarem.
Niestety Espeon nie może być shiny, więc no, nie można się nastawiać tak. To widzimy się chyba zaraz, jak po prostu skończymy go bić. Właśnie kończymy raid na Espeona. Zbiliśmy go w dwójkę, zostało nam dość mało czasu. Ostatnim, jakim biłem, to był Darkrai właśnie. Zobaczmy, co dostaniemy. cztery Gold Raspberry, jeden Charge T M, cztery Super Potiony, sześć Revive'ów i tysiąc Stardustu. Zobaczmy. Może jakieś dobre I V będzie. Hmm, nic mi to nie mówi. No to dajmy mu Goldberry i złapmy go. Może za pierwszym się uda. Raz, dwa, trzy. O, złapany za pierwszym razem. Super. Więc mamy już kolejnego do Collection Challenge. Espeon, zobaczmy. No i słaby. Dobra, widzimy się zaraz znowu. Mamy właśnie Volbeata. Łapiemy go. I to będzie kolejny do zadania z Collection Challenge. I trzy, złapał się. Tak więc widzimy się zaraz, jak złapiemy kolejnego.
Nie. Masz.
Tak więc łapiemy Nidorana męskiego. Od razu Goldberryskę. I na Ultra Ballu łapiemy. Chyba za pierwszym siądzie. Oho, jeszcze mam jakiegoś laga. Złapany. Także zbliżamy się do końcówki. I od razu mam tutaj plusa, którego też łapę. I też do Collection Challenge będzie. Tak więc chyba będzie za pierwszym razem złapany. Też, jak Nidoran. Tak jest, złapany. Tak więc łapiemy jednego z ostatnich Nidoranów żeńskiego. Żeńskich w sumie. Mam nadzieję, że się złapie za pierwszym razem. Złapał się. Tak więc yy, zostało nam chyba tylko dwa Pokémon do złapania. Jest nim Umbreon i Latias. Więc widzimy się na rajdach. Właśnie zaczął się rajd na Umbreona. Jest sześć osób, więc to minie bardzo szybko.
To jest nasz przed... Nie, nie przedostatni. Albo przedostatni?
Przerost.
Tak, yy, Gabrysia mówi, że przedostatni nasz Pokémon do złapania. Jeszcze Latias został. Tak więc... Tak więc musimy go złapać. No i mam nadzieję, że Latiasa zrobimy i złapiemy za pierwszym razem, bo nie chcę już robić kolejnych rajdów na niego. No i Umbreon właśnie już jest zbity. Shiny też nie może być, tak jak Espeon. No ale może jakieś fajne I V. tysiąc sto osiemdziesiąt trzy, cztery Gold Raspberry, Charge T M, osiem Super Potionów, jeden Fast T M, tysiąc Stardustu. Mierne nagrody, pięć tysięcy doświadczenia, dziewiętnaście Pokeboli i łapiemy. Może za pierwszym się uda. Raz, dwa, trzy. No i za pierwszym. Elegancko. Tak więc widzimy się zaraz, jak złapiemy ostatniego Pokemona. Właśnie skończyliśmy rajd na Latiasa i zobaczmy, czy będzie shiny. Dupa. Dobra, więc trzeba go złapać. I Collection Challenge zakończony. Zobaczmy. Jaki masz I V?
Ja mam C P tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć.
C P, Boże.
Ja nie widziałam u ciebie.
siedem sześć. Ja mam trzy dziewięć. O Boże, ja mam słabiutkiego. No i... Chociaż jak słaby, to może szybciej się złapie.
Wiesz co, niekoniecznie. Ja miałam słabe i nie chciał się w ogóle złapać.
Nie chcę kol- robić kolejnego rajdu, bo złapanie kilkunastu czy tam kilku osób na robienie tego rajda to jest masakra.
Ja też nie. Ja wiem, dlatego właśnie też bym chciał już go złapać.
Gold Raspberry dodajemy i łapiemy.
Ale ja mam z nimi problem.
Na greatach.
Niestety.
Ja na greatach. Latiosa to Gabrysi sam łapałem, bo <laughs> myślała, że nie złapie. Gabrysia do Latiasa i Latiosa nie ma, nie ma zbyt, zbyt wielkiego szczęścia.
Chociaż Latiosa, Latiosa Shiny trafiła.
No, ale żeby łapać ogólnie wszystkie. Mi u-, o, złapany.
No Shiny się łatwo.
Mi uciekł tylko jeden Latios bodajże. Wsz-, Latiasy chyba wszystkie złapałem. Dwójeczka słabiutka. Ale jak możecie zauważyć, Collection Challenge zakończony. Trzy Silver Pineapple, trzy Rocket Radary, dwa Charge T M i zrobione. Tak więc, jeśli Wam się podobał ten odcinek, zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem. Napiszcie w komentarzu, czy już ukończyliście Collection Challenge. I widzimy się już niedługo. Nara.